Po raz kolejny znajdujemy się w Wyższym Seminarium Duchownym, gdzie już za chwilę odbędzie się obrzęd błogosławieństwa nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej.
Szafarze, których tutaj widzimy w otoczeniu rodzin, ponieważ e, chcemy podkreślić, iż rodzina jest też miejscem formowania szafarzy Komunii Świętej i w tej rodzinie parafialnej, którą teraz stanowiliśmy w czasie Eucharystii, są bardzo potrzebni, są bardzo zaangażowani.
Jest to jakiś kolejny mój etap w służbie Bogu. Jest to dla mnie bardzo ważny dzień. Dzięki temu dużo teraz będę mógł jeszcze więcej udzielać się w parafii.
To jest powołanie od Pana Boga i zawsze byłem blisko, blisko ołtarza, blisko Jezusa i przez sześć lat byłem kantorem i lektorem. Także to była, można powiedzieć, formalność już, że po prostu, że ksiądz proboszcz odnalazł mnie i dał mi tą szansę, abym był i mógł prowadzić tą funkcję.
Proboszczowie wyznaczają kandydatów, mężczyzn, którzy spełniają te wszystkie wymagania, które stawia Kościół wobec kandydatów na nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej. Później ksiądz proboszcz zwraca się z prośbą do księdza biskupa o przyjęcie tych kandydatur i później kandydaci rozpoczynają właśnie kurs dla nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej. On w naszej diecezji trwa przez trzy miesiące. Jest to pięć sesji, pięć spotkań, pięć sobót, na której właśnie szafarze zgłębiają, można powiedzieć, tajniki tej posługi, formują się, uczą i modlą.
Na dzisiaj to już wszystko. Szafarzom oraz ich rodzinom serdecznie gratulujemy, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!